Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Teleglitch Die More Edition. Jest to rozszerzona wersja strzelanki Teleglitch z dwa tysiące dwunastego roku, stworzonej przez studio Test Three Projects. Produkcja ukazuje ponurą wizję przyszłości, w której megakorporacje rządzą światem. Akcja toczy się na planecie z daleka od ludzkich osad. W tajnej bazie naukowej podczas jednego z eksperymentów ginie prawie cała załoga. Jako ocalały naukowiec wyruszamy na drugi koniec bazy, po drodze mordując hordy wrogów, a jest ich aż ponad dwadzieścia rodzajów, między innymi roboty strażnicze, krwiożercze klony czy zwłoki naszych kolegów, czyli zombie. Zaczynajmy. Damy nową grę i poziom pierwszy. Wprowadzenie fabularne, które teraz niespecjalnie mnie interesuje, ponieważ Teleglitch stoi samą rozgrywką najmocniej. Jest to bardzo, bardzo mocna strona tej produkcji. Oczywiście mamy ukazaną akcję z góry i jak widzicie, mamy tutaj takie czarne pola, jest to pole widzenia naszego bohatera. W grze mamy dostępny crafting, ponieważ tutaj tych przedmiotów po chwili będziemy mieli bardzo, bardzo dużo. Mamy również bardzo dużą ilość sekretów. I tutaj mamy tytułowy Teleglitch. W tym momencie nie mogę w niego wejść, ale wiązałoby się to ze śmiercią mojego bohatera oczywiście. W grze mamy jeszcze sekrety dodatkowo, które są poukrywane bardzo skrzętnie i niestety czasem trudno je dostrzec. I tu mamy pierwszych przeciwników. Ja naciskając prawy przycisk myszki celuję sobie do nich z mojego pistoletu, ponieważ na samym początku mam dostępny podstawowy pistolet, materiały wybuchowe i pustą puszkę, z której później można stworzyć broń. Taką wyrzutnię puszek. I jeszcze kilku przeciwników. I w zasadzie w grze najistotniejsze jest to, że w bardzo łatwy sposób możemy niestety zginąć. Duża ilość wrogów i to, jak mocno oni zabierają nam punkty życia, stanowi o niesamowitej trudności produkcji. Musimy często uważać i w zasadzie na każdym kroku może nas coś zabić. Gra się bardzo przyjemnie, ponieważ Teleglitch to taka zręcznościowa strzelanka, która niesamowicie wciąga. Jest, można powiedzieć, tutaj trochę elementów survivalu, ponieważ jesteśmy sami, nie wiemy, co się tak naprawdę wydarzyło, dlaczego ten eksperyment się nie powiódł. I musimy się dostać do miejsca, w którym jest teleporter, żeby przejść całą bazę naukową.
Odkrywając po drodze przy komputerach kolejne części historii oczywiście. Czy tutaj coś na mnie jeszcze czeka? Niestety nie. Kolejny przeciwnik. Zobaczcie, jak szybko ubywają mi punkty życia niestety. Tak też jest, gdy nie jesteśmy zbyt uważni. Co tutaj mamy? Puszkę z jedzeniem. Przyda się na trudne chwile, gdy już moje punkty zdrowia będą na niskim poziomie. I przemierzajmy dalej ten świat. Pewnie tutaj na takim ogromnym, odkrytym terenie będzie bardzo, bardzo duża ilość wrogów. Miejmy nadzieję, że tym razem tak nie będzie, ponieważ za każdym razem gra losowo generuje nam teren, w którym się znajdujemy. Zobaczcie, mamy tutaj mapę. Przyszedłem stamtąd, przeszedłem aż tyle pomieszczeń. I tutaj są pomieszczenia zaznaczone na czerwono, do których nie doszedłem, ale w tym momencie nie jest to istotne, ponieważ najważniejsze jest, abym doszedł do teleportera, żeby wydostać się z tego poziomu i dostać się na poziom numer dwa, aż do poziomu dziesiątego, ponieważ gra oferuje aż tyle poziomów i rozgrywka jest na około dziesięć do dwunastu godzin, w zależności od tego, w jaki sposób gramy, czy idziemy bardzo szybko przed siebie, czy zbieramy dokładnie wszystko, co stanie na naszej drodze i czy eksplorujemy każdy skrawek terenu, który został oddany do naszej dyspozycji. Tutaj kolejna część historii i cisza przed burzą, moi drodzy, ponieważ tutaj na każdym kroku czyhają stwory. Tutaj się coś kryje dla mnie. Co to było? Chyba to były naboje, ale do czego? Nie wiem, nie wiem, bardzo dziwne. Mam jeszcze siedem naboi do tego pistoletu, bardzo, bardzo mało. Zatem nie wiem, jak sobie poradzę, ponieważ tutaj w pewnym momencie być może będzie duża ilość wrogów, ale zobaczymy. Tak też myślałem. Czy to mi się uda? Niestety nie. Pozostaje mi zabicie tych wrogów z mojej maczety, która jest dla mnie nieodzownym elementem przeżycia. I jeszcze tylko dwóch. Uciekam do tyłu, żeby nie stracić zbyt dużej ilości punktów życia. I udało się. Mam sześćdziesiąt osiem punktów życia, jeden nabój w pistolecie, co jest bardzo, bardzo niedobrą sytuacją. Zatem jak najwyższa pora jest teraz, żeby dostać się do teleportera. Tutaj wrogów, patrzcie, jaka duża ilość. Rzucimy materiały wybuchowe i całe szczęście, że oni wpadli w nie.
O, jeszcze raz i stwory zostały pokonane. Co prawda trochę życia mi ubyło, ale nie jest to jakoś drastyczne, więc damy radę. Co tutaj się kryje za tymi drzwiami? Pięknie. Doszedłem do teleporterów, po drodze jeszcze zbieram broń i tutaj mam możliwość przedostania się w pewne miejsce tej bazy naukowej. Zatem wejdźmy do teleportera i gra mnie przenosi. Sytuac- sytuacja stała się jeszcze gorsza niestety niż przewidywaliśmy. Zatem mamy drugi poziom, będzie on jeszcze bardziej trudny. Zabiłem po drodze trzy zombiaki, trzydzieści mutantów i, pola, i pora rozpoczynać poziom numer dwa. Miejmy nadzieję, że tutaj mój bohater nie zginie, ale może być ciężko. Niestety i na to jestem przygotowany. Bardzo duża ilość wrogów, ale materiały wybuchowe zawsze pod ręką. Pięknie. Udało się pokonać tych przeciwników, zatem mogę eksplorować teraz swobodnie tą część bazy. Dostałem znowu naboje. Wydaje mi się, że to są naboje do shotguna, którego w tym momencie oczywiście nie posiadam. Jeden wróg. O, niestety zmarnowałem ten ostatni nabój, ale całe szczęście udało mi się go pokonać przy pomocy maczety. Co tutaj jest? Coś włączyłem i straszne rzeczy się podziały, ponieważ uwolniłem ogromną ilość potworów znowu. Zwabię je wszystkie i pięknie. Jeszcze trzy. A ja dostałem i tak odłamkami z tego materiału wybuchowego niestety. Co teraz na mnie tutaj czeka? Coś uwolniłem, coś odblokowałem. Czy tutaj jest jakieś przejście? Tutaj mam kolejne materiały wybuchowe. Puszkę z jedzeniem. Mam dwie puszki teraz. Jeszcze mam apteczkę, więc teraz też jej użyję. Eksplorujmy zatem dalej. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie czyhać na mnie wejście do kolejnej części tego laboratorium, tej bazy naukowej. I tutaj mamy bardzo, bardzo ciężkiego przeciwnika, z którym nie wiem, czy sobie poradzę. Nawet materiały wybuchowe nie pomagają.
O, pięknie, udało się. Mam zatem pudełko z gwoździami, które może być wykorzystane również do stworzenia broni. Jest to taki wtedy miotacz gwoździ. I tutaj mogę tego przeciwnika wrzucić do Teleglitch. Pięknie udało się i już mi on nie stanowi zagrożenia. Tutaj będzie kolejna ogromna przestrzeń. Nie wyszło mi użycie tych materiałów wybuchowych, zatem mam trochę kłopot, ponieważ mamy tutaj bardzo dużą ilość wrogów i chyba to, moi drodzy, będzie koniec mojej przygody z Teleglitch tym razem. Bo co ja tutaj mogę zrobić? Mogę chyba tych wrogów wrzucić w tą anomalię, w tego teleglitcha, ale pytanie, czy oni wszyscy w to wejdą, czy będą aż tak głupi. Ogromna chmara wrogów podąża za mną i zobaczcie, pięknie, pięknie, jaka duża ilość ich wpadła w tego teleglitcha. Zatem nie są aż tak mądrzy i ja miejmy nadzieję, że dam radę to zrobić i że wszyscy zginą zaraz. Jeszcze jedno okrążenie i już się trochę przerzedziło. Kolejny duży wróg wpadł i zostało jeszcze dwóch. I ja niestety, moi drodzy, również wpadłem w teleglitcha. Nieszczęście się wydarzyło i koniec gry. Tak wygląda, moi drodzy, rozgrywka w grze Teleglitch Die More Edition. Serdecznie wam polecam tą grę, jeżeli lubicie wyzwania, ponieważ wszystkie poziomy są bardzo trudne i musimy na każdym kroku uważać, żeby nie zostać zabitym. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!